Cześć! Witajcie na kanale Prosta Bułka. Dzisiaj upieczemy przepyszne zawijasy dyniowe z dżemem gruszkowym. Zostawcie lajka, dodajcie subskrypcję. Zaczynamy! Zaczynamy od przygotowania zaczynu. Do dwudziestu czterech gramów świeżych drożdży dodajemy dwieście mililitrów ciepłego mleka oraz dwie łyżeczki cukru. Wszystko mieszamy i odstawiamy, żeby nasze drożdże się zaprzyjaźniły. Do miski wsypujemy sześćset pięćdziesiąt gramów mąki pszennej typu czterysta pięćdziesiąt, jedno jajko, szczyptę soli, siedemdziesiąt gramów cukru, dwieście gramów gotowego puree z dyni oraz wlewamy wcześniej przygotowany zaczyn. Wszystkie składniki starannie łączymy. Pod koniec dodajemy pięćdziesiąt gramów roztopionego masła i wyrabiamy masę, aż przestanie kleić się do rąk.
Przykrywamy miskę ściereczką i odstawiamy na około godzinę do wyrośnięcia. Kiedy ciasto podwoi swoją objętość, wykładamy je na stół, dzielimy na pół i rozwałkowujemy tak, aby otrzymać w miarę równy prostokąt. Na całej powierzchni ciasta rozsmarowujemy połowę przygotowanego dżemu. U mnie jest to pół słoiczka domowej roboty dżemu gruszkowego. Identycznie postępujemy z drugą połową ciasta. Ciasto zwijamy w ciasną roladę wzdłuż dłuższego boku. Kroimy na kawałki i układamy na blaszce, zachowując odstępy. Nasze zawijasy smarujemy obficie jajkiem rozmąconym z mlekiem oraz posypujemy brązowym cukrem. Wkładamy je do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni i pieczemy około piętnastu minut z użyciem grzałki góra-dół. Moje zawijasy są już gotowe. Apetycznie się zarumieniły, podrosły, są pulchne, wilgotne, przepięknie pachną. Życzę smacznego!